Dzisiaj będę musiał umrzeć na trybie pokojowym. sześćdziesiąt sekund rewanż finału, z tego co kojarzę. O ile się nie mylę, to tak, rewanż finału. No i yy, czas start. Taktyka się coś sprawdzała. Więc ogólnie zetnę sobie trochę drewienek. Niedługo będzie mega mocnie, ponieważ będę musiał umrzeć, ale będą mnie um, powstrzymać koledzy. To będzie mega mocne, dlatego niedługo się dopojawia, jak pojawi, to proszę cię wbij na ten film. To będzie prawdopodobnie jeden z najfajniejszych filmów, jak na ten roczek. Za trzy dni Sylwester. I uwaga, w Sylwester postaram się zrobić sylwestrowego live'ika. A w ogóle to dziesięć sekund minęło. Tak więc skaczemy. Jup. Jak widzicie, zginąłem trochę przed czasem, dlatego udało mi się wygrać. No.